Siemano, siemano, witam serdecznie, kolejny odcinek na kanale Szczypson Plus i dzisiaj Stumble Guysy, ponieważ dawno Stumble Guysów nie było. Graliśmy ostatnio bardzo dużo w Pet Simulatora i ogólnie w Robloxa. Dzisiaj trzeba troszkę odpocząć, jeden dzień odpoczynku nikomu nie zaszkodzi, prawda? Dzisiaj Stumble Guysy, dzisiaj będziemy grali kotem. Yy, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy za darmo do odebrania. Oczywiście dwa kręcenia, więc zakręćmy sobie, zobaczmy, co nam tutaj ciekawego da. Ogólnie o wiele bardziej wkręciłem się w tego Robloxa ostatnio niż w Stumble Guysy, ale... Yy, O, o, oj, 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 o, to żetony chociaż, dobra. Może być, może być. Co prawda nie mam już za bardzo, nie wiem, mam wrażenie, że przeszedłem y, Stumble Guysy w stu procentach, w których się dało tak, tak naprawdę, bo nie wiem już, jakim kołem fortuny mógłbym kręcić, żeby to mi się dalej opłacało, wiecie, o co chodzi? Jakby ja już tutaj patrzę, jakiegoś to jest duplikat? Nie, o kurczę, to jest niesamowite, że jeszcze nie mam, że, że jeszcze się trafia coś nie z duplikatem. Koło na turystów, tu już dropiliśmy, tutaj nie ma już nic, co by mnie mogło zadowolić, totalne zero, wszystko... Wszystko, czyli ten, no po prostu mamy, więc już nam się to nie przyda. Koło ograniczone czasowo tu jest jakieś, co my tutaj mamy? Mamy jakiegoś baby dolla. Baby doll, no <laughs> szczerze mówiąc, to nie jest to jakiś kurczę taki, co bym bardzo chciał. Mamy tego miała, którego zresztą teraz sobie już jakby wyposażyłem, bo właśnie go też mam, więc sobie dzisiaj zagramy tym kotem, bo jeszcze nim nie grałem. No i y, co my tu mamy? Tu mamy coś takiego za sześćset, mm, tu, o, to jest ciekawe, oferta. No to jest w miarę ciekawe, ale nie chcę takich rzeczy, ja mam fajnego kota, dobra. Honey Drop w kosmosie, mamy jakiś event, zagrajmy sobie na tym evencie, zobaczmy, o co chodzi z tym eventem. Yy, Honey Dropy to pewnie będziemy skakali po tych takich plastrach miodu, yy, więc zobaczymy. Zobaczymy, co nam tutaj, że tak powiem, yy, ugra się dzisiaj i mam nadzieję, że jako kocur dzisiaj komuś bombę wziąsło sprzedamy, prawda? I będzie wygrana. <laughs> Dobra. Znajdujesz mi tą grę? Jest, dobra, ładuję i zobaczmy, co to będzie. Dobra, tutaj widzę, że jest dużo, dużo razy się kosmos powiela, czyli to będzie właśnie ten Honeycomb w kosmosie, czyli, ym, czyli będziemy, prawda, skakać po honeyach. Uwaga, no załaduj to, ileż... To jest, o, jest. Do, o kurcz, o kurczę, ale mapa, dobra. Dobra, to będzie to, to jest mocne, to będzie mocne, więc uwaga, zacznijmy od tego, że przeskaku... Wow, tutaj mamy ten! Yy, grawitacja jest taka fajna, w sensie mniejsza. Dobra, skaczemy tu. Skaczemy tu. Pytanie, czy jak ja skoczę na tamtą, na tamto coś, czekajcie. O kurczę, o kurczę, to nie był dobry pomysł. Czekajcie, tutaj jest, to jest do odbijania, dobra, możemy z powrotem, o, moglibyśmy wrócić z powrotem na górę, gdybym umiał skakać na tym. Dobra, wróć, wróćmy sobie tutaj, dobra. Pum, do góry. Dobra, tu już nic nie ogarniemy, dobra, teraz tak. I tu do przodu. Eee! Dobra. Dobra, tutaj. Dobra, jak nie... Przeszliśmy, przeszliśmy, spoko, elegancko. Jestem w tym dobry. <laughs> Dobra, zobaczmy, zobaczmy, co, jak nam pójdzie w następnej rozgrywce. E, o, jest ziomuś z bananem, jest, prawda, kosmita. Ciekawe, czy teraz będziemy grali ciągle te same tryby, czy jednak się coś zmieni. E, chciałbym zagrać jeszcze raz ten tryb na pewno, ale możemy teraz zagrać coś innego, żeby tak było bardziej urozmaicone. Okej, to jest chyba ciągle granie tego samego trybu. Nie wiem, po co jest to losowanie na początku, skoro i tak zawsze losuję to samo. E, no ale dobra, zobaczmy. Przeskoczmy tu, I bum do środka, dobra, tam chłop już podskoczył na tym. No, ale my jeszcze się załapaliśmy, jeszcze się załapaliśmy. Dobra, jesteśmy tutaj. Yy, czyli krótko mówiąc, yy, to znika, ale jestem ciekaw, czy te po, po, poboczne też znikają. Musimy to sprawdzić, musimy to sprawdzić, więc uwaga. Uwaga. Po! Byłem pewien, że w to trafię. Byłem pewien. Byłem pewien, że trafię. Coś y, moje obliczenia mnie zawiodły. No dobrze, a więc jeszcze raz spróbujmy, jeszcze raz, tam to było, prawda, jedno wielkie niepowodzenie, spróbujmy jeszcze raz to przejść. E, teraz celem jest przejść tak, żeby wygrać. Czyli ja już nie robię testów, teraz już po prostu trzeba wygrać, więc taki jest plan. Tu załapiemy się jeszcze na to, pyk, dobra, przeskakujemy tu, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to, dobra, tak za bardzo, za szybko to zabrałem, ale tu możemy przeskoczyć, nie doleciałem do tego, teraz lecimy sobie bardzo na dół, ale damy radę, damy radę, pum, tu wyskoczmy do góry, dobra. Tu wyskoczmy do góry, pum! Przeszliśmy do następnej rundy, elegancko, elegancko, dobra. Pierwsza runda jest łatwa, bo zawsze dużo ludzi odpada. Nie wiem, dlaczego tak jest, że tak szybko ludzie odpadają, bo to dosyć łatwe jeszcze było, ale okej. Zobaczmy, druga runda będzie cięższa, bo w sumie tam wtedy też odpadłem, ale powinna być też prosta. Kurczę, to jest, to jest mega proste, jak jeszcze tej grawitacji nie ma, to jest tyle czasu na zastanowienie się, że szok, nie? Ale dobra, bardzo fajna mapa, w sumie ciekawy tryb nawet bym powiedział. Dobra. Zniszczmy ich teraz oponentów, skupmy się na kimś, bo ja chciałbym komu, kogoś, komuś popsuć rozgrywkę. Więc zróbmy tak. Jak tylko kogoś zobaczę, to go biję. O. O. Dobra, to nie był dobry pomysł. Dobra, udało nam się przeskoczyć. Dawaj kot, miał, miał, musisz dać radę. M- <laughs> musisz dać radę. Się przejęzyczyłem. O kurcze, o kurcze, miał, miał, leci w dół. Miał, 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 miał. Dobra. Tu. Gdzie ja lecę? Co ty robisz, Filip? Do góry. Tu. Dobra, dobra, świetnie. O, tu, świetnie. Dobra, tu, świetnie, jest cudownie. Jest wybitnie. Lecimy tu. Pum, do góry. Nie mamy już nic, na co moglibyśmy wskoczyć. Dobra, lecimy tu. Pum, do góry. Dobra. Jesteśmy tu, dobra, tam ludzie już lekko klękają, ale my dajemy radę, my się nie poddajemy. O, o ty ziomuś. Dobra, przeszliśmy, przeszliśmy, przeszliśmy. I teraz będzie finał. Finał finałów, czyli najważniejsza rozgrywka w tym momencie, kto przejdzie. Dobra, jest jeszcze ten kocur. O nie, kocura to trzeba wyeliminować. Może być tylko jeden kocur, który wygra, tylko ja. Nikt inny. Dobra, zobaczmy. Trzecia runda. Wygram. Wygram, jestem pewien. Serio? Zobaczycie. Zostawcie łapkę w górę. Jak zostawcie łapkę w górę, to na pewno mi się uda. Dobra, kolejna rozgrywka. Uwaga, uwaga, uwaga. Skaczemy na dół. I teraz tak, czekajcie, obierzmy sobie jakąś dobrą trasę, więc pójdźmy może do tyłu. Dobra, tutaj. Jest świetnie. I teraz szanujmy sobie, szanujmy sobie bloki, szanujmy bloki, bo jednak wiecie, nie ma ich dużo, a dużo jest przeciwników, więc szanujmy sobie wszystkie skoki, które mamy. Ty mnie, kurde, den- denerwujesz, kolego sympatyczny. Dobra, dostałeś ciosa, mam nadzieję, że lecisz tam na dół. Tu. Ty, kurczę, nic nie dostałeś, ale...
No to ładnie, ładnie, ładnie. Nie! Nie! Co się przecież nie da lecieć, jak już jak się raz użyje, to później lecisz i lecisz i to spada jak taki, taki kurczę frajer. Dobra, lecimy, lecimy teraz już nie z tym trybem, bo już mi się znudziło skakanie w kosmosie, trzeba zagrać sobie coś innego, więc zagrajmy sobie, w ogóle jest, jest jakiś ten Game Pass, ale ja w ogóle nie gram, o, tu mamy do odebrania, odbierzmy to, odbierzmy to, będziemy mieli jeszcze jakieś zakręcenie kołem, dobra, zobaczymy, co nam tutaj da, uwaga. Co tutaj ciekawego, jakiś legendarny, dobra, chociaż epicki, epicki będzie epicki, ajajaj, klauna mamy, a klauna nie mieliśmy, więc dobra, niech jest. Dobra, bierzemy klejnoty, bierzemy tutaj znowu losowanie mamy i zobaczymy, co tutaj będzie. Może się uda coś dropnąć na, na... O, tam jest fajny kosmonauta. Jakby się dało, udało kosmonautę, to by było super. Dobra, pingwin? Nie, niestety, piłkarzyk, ale duplikat, no tak myślałem. Dobra, no i tyle z tego, co możemy. Co tu jest w ogóle w tym karnecie? Tu jest coś ciekawego? Co jest? Jaka pszczółka? A nie, bo to jest do losowania. Dobra, myślałem, że to jakby, że to, że to jest pewne tam. O, tu jest coś specjalnego, ale to nie, to nie jest nic fajnego. Dobra, średnie. Zagrajmy sobie normalną gierkę, bo coś tu trzeba wygrać, a już mi się znudziło latanie w kosmosie. Trzeba coś normalnego. Dobra, pierwsza mapa, pierwsza mapa i lecimy. Jest ogień! O, skaczemy do przodu, tu. Dobra, tu, tu. Ajajaj, dobra, po ścianie przejechałem, ale dajemy radę, jesteśmy z przodu, jesteśmy z przodu. Jesteśmy z przodu, więc będzie git. Tu. Ty lecisz do tyłu, koleżko sympatyczny. Dobra, tu. Przeskakujemy tu, dobra. Dobra, mam dobre tempo, mam bardzo dobre tempo. Jestem pierwszy, jestem ewidentnie pierwszy. Więc robimy tu, przeskok do przodu. Tu, ała! Kula, kula, kule, niech mnie... Ej, co to jest za blokada? Co to jest za blokada? Halo, przepraszam bardzo. Dobra. Jak to się mówi? A, niech mnie kule biją! <laughs> Dobra, dostałem cios. Nie! Damy radę, damy radę? O! Jakbym nie dał rady, to bym się popłakał. Dobra, jest, daliśmy radę, daliśmy radę. Kot miał, miał, dał sobie radę dzisiaj. O kurczę, tu jaki jest scenzurowany chłop cały. Dobra. Zobaczmy, jaka będzie druga mapa. Tutaj czuję potencjał na wina. Napra- o! Ej, tego nie grałem nigdy! Ej, serio, nigdy nie grałem tej mapy, co to jest? Co to jest? Dobra, ej, ale mamy wóz śmieszny. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jak tu, jak tu się, jaki jest le, lewy kontrol? A, okej, okej, okej. Dobra, skręćmy. O nie, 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 nie udało mi się. Dobra, tu. Dobra, udało się. Dobra, jest, jest świetnie. Ej, jak tu się dziwnie jeździ. Naprawdę, mega dziwnie. Dobra, tu. Co jest? Dlaczego? Nie, <laughs> jak to się robi? Jak to się robi? Dobra, udało się, udało się. Ajajaj, tak średnio. Ale dobra, jak to się niewygodnie steruje tym. Naprawdę, mega niewygodnie. Dobra, lecimy tu. Lecimy po ściance. Myk, myk, świetnie. Proszę mi tutaj nie przeszkadzać, panowie. Sympatyczni, dobra. Myk, tu. Myk, dobra, świetnie. Co jest? Ja, co ja to mam zrobić? Jak ja to mam zrobić?
Dobra, udało się coś przejechać, ale... O, tu są dwa okrążenia teraz widzę na górze, dobra. Nie, proszę mnie, proszę mnie nie dotykać. No nie, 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 nie. Dobra, sprint, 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 dobra, tutaj. A, tu można skakać na spacji. O, dobra, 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 to wiele zmienia, to wiele zmienia. O, tu się zmieścimy, o, dobra, jest, świetnie. Lecimy tu, lecimy, sprint. Nie, ja tego nie wygram, nie ma szans, w sensie nie wiem, czy ja w ogóle dojadę na metę. Dobra, o, tu przejedźmy. Dobra, zobaczmy, jak to wolno jedzie. Jak to wolno jedzie, dobra, tu szybki skręt, dobra, jest fajnie. Tu przeskakujemy, tutaj, ej, dobra, zaczynam czuć, zaczynam czuć, o co chodzi w tej grze. Nie wiem, ile jest ludzi przede mną, ale mamy drugie okrążenie i nie wydaje mi się, że był jakiś jeden z pierwszych. Ale tu, dobra, tutaj, tutaj dwóch ziomków wyprzedzam, dwóch ziomków wyprzedzam, jest dobrze, jest dobrze, jest świetnie. Tutaj jedziemy sobie tędy, dobra, tu jest superancko, jest dobra, jest, jest, jest timing dobry, jest timing dobry. Tu idealnie, idealnie. Teraz tak, teraz tu, teraz tu, teraz tu. Dobra, i lewy kontrol, dobra, super, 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 damy radę, damy radę, damy radę, proszę. Proszę, dwie osoby dojechały na metę. Dobra, jest, świetnie. Je, dam radę, dam radę, pum! Tak jest, tak jest. Dobra, już myślałem, że mi się nie uda, a jednak, jednak się udało. Dobra, fajnie. Ej, całkiem fajny tryb, szczerze pierwszy raz go grałem, taki trochę Mario Kart Racing, ta taka gierka. No, całkiem sympatyczne. Dobra, mamy kolejną gierkę, to nie jest finał, tutaj może przyjść siedem osób, a nie, tu jest finał, tu siedem osób musi odpaść. Okej, dobra. Dobra, to jest finał, to jest najważniejsze, co mamy tutaj do przejścia, więc postarajmy się przeszkodzić innym, ale jednak mimo wszystko nie wypaść poza, prawda, mapę. Dobra, zróbmy tak, poczekajmy, no koleżko, koleżko, ty spłakany dzieciaczku, patrz co tu się robi. Pyk, dobra, dostałeś ciosa. Ty też, co tu robisz? O! Dobra, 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 na spokojnie. Kontrolujmy tę kulę, kontrolujmy tę kulę, żebyśmy widzieli, gdzie to jest. Tutaj nam wybucha tratwa powoli. Ale kontrolujmy to, gdzie co lata. O kurcze, o kurcze, o kurcze, dobra. O kurcze, o kurcze, dobra, jest. Ty niemiły kolego, szkieletonie. Dobra, tu przeskoczmy sobie. Jest dobrze, jest dobrze. Tutaj sobie to wybuchnie. Tutaj sobie to wybuchnie, dobra. Przeskoczmy tutaj, dobra. I robimy teraz tak. O kurcze. O kurcze, dobra. Dajemy radę, dajemy radę, proszę. To musi być win, to musi być win. Proszę. Tu wszystko, przejdźmy sobie, tam dają radę jakoś. Dobra, dostał ciosa. Dobra, tu. Jest dobrze. Przejdźmy tu do tego szkieleta, on też jest koleżka sympatyczny tu. Dobra, przechodzimy tu. Jest dobrze, dobre wymijanie, dobre wymijanie. Tamten jest odcięty, tamten jest odcięty już. On już nie przejdzie. Patrz, jak tam go bombarduje wszystko. To jest to, to jest to, to jest to. Dobra. O nie, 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 nie.
Dobra, świetnie. Tu mam, że tak powiem, małą tratwę, ale proszę, niech to tu nie doleci. Proszę, nie. O nie. O nie. Dobra. Daliśmy radę. Dobra, jest świetnie. Ej, ale zacięta walka, co jest grane? O nie, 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 nie. Dobra. Nie, to mi tu wybuchnie. Nie! <laughs> Wybuchła mi ta tratwa. Tamten miał farta, on po prostu stał w miejscu i nic nie robił. No nie, ale to była mega zacięta walka. No dobra, trudno.